Yo, siemaneczko, z tej strony Kazelek i dzisiaj sobie nagrywamy <clears throat> no, taką grę fajną. O, nawet Kuba dołączył. Jest fajnie. <clears throat> No, zostawiajcie subskrypcję, łapeczki do góry <clears throat> i dzyndzelki z dzwoneczkami, no. Tutaj chodzi o to, no jak widzicie, że <clears throat> ja też mam trochę dużo. Ciekawe, czy Kuba gdzieś tu jest. Czy on jest na rundzie? Ogólnie już grałem w tą grę z Kubą, nie? Jakbyście chcieli wiedzieć. <clears throat> I mam taki mieczek fajny. Zarąbisty. Tutaj to są jakieś ludziki. <clears throat> Możecie sobie... Ja kupiłam sobie za stówkę ludzika. O, tutaj są nawet za level. <clears throat> Nie no, wiedziałem. Siren Head. Siren Head. No tego też tam mam za levelek się kupowało. <clears throat> No jakieś tu... Co to jest? A, to są Game Pass. Doładujcie mi Robuxy. Ja chcę na Mikołaja Robuxy. Może mi Mikołaj da. Bo niedługo są święta, a teraz widzowie pada śnieg, także jest fajnie. U mnie przynajmniej pada śnieg. Jest fajnie. Tak. A widzicie coś? Widzicie? Jeśli to widzicie, dajcie komentarz. No i dajcie komentarz Kazelek. To będzie mi bardzo miło. I przypnę serduszko, będzie bardzo fajnie. Tak, będzie fajnie. Przypnę serduszko, o ile potrafię. Przypiąć serduszko. Ej. <clears throat> Piszcie te mity na Robloxa. Bo też będę miał taką seryjkę. Co jest? Co ja tam włączę? Ej, ale ciekawe co to jest. Tam coś... Chyba tam kiedyś <clears throat> się dało polecieć, wiecie? Chyba się kiedyś dało polecieć. <clears throat> Ale Kuba dołączył tutaj. Także Kuba Kantek. Ale nie piszcie na YouTubie Kuba Kantek, ani Kuba, no bo on jeszcze nie ma kanału, tak. Zaczął mi 10 końców. Ej nie, no jak ja bym miał... Nie wiem, ja będę miał chyba 1000 Robuxów, wiecie? Chyba będę miał 1000 Robuxów, także... No, <clears throat> jakiś Game Passik sobie tutaj kupimy.
Co to jest? O kurde, nie, o Jezus. <clears throat> To? Nie, to kosztuje za dużo. To? 75. A ja mam 4, bo wydałem na mojego skina i na inne gry. Na Bloxburga też dużo wydawałem. Widzowie. O, jak jest Kuba. <clears throat> Okej, tu wyląduje, tu wylosuję, kto będzie bić tutaj. Ja nie jestem najlepiej, bo byłem po dwie rundy z rzędu. Tutaj widzicie, bardzo szybki on jest. Śnieg pada, jest fajnie, niedługo prezenty. <clears throat> Napiszcie w komentarzu też, jakie prezenty dostaliście. <clears throat> Co dostaliście od Mikołaja. O, Kuba. Kuba szedł. Fajnie. O, już jest. <clears throat> On już wyszedł. Nie no, ja się... O. <clears throat> Akurat Kuba tu jest. <clears throat> Wow. A tutaj jest Kuba. Tak się porozywamy. Czekajcie. <clears throat> No tutaj właśnie piszemy się tak. Kuba gra na komputerze. Okej, pozdrawiam. Pozdrawiam. Kuba pozdrawia was. I idzie tutaj. Nie. Czekaj. No nie. <clears throat> Subskrybujcie i łapeczki w górę. Okej. <clears throat> To jest. Nie, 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 nie. Ja się boję, ja się boję. Gdzieś tu jest na dole. Nie, nie ma. Ej, nie ma go, co jest? Nikt nie potrzebuje. To jest jakiś help me. Nie wiem, ja idę. Help me. Nie wiem, czy to czasami nie jest nawet. <clears throat> Kuba. Dzięki. Uciekam, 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 widzowie. Spokojnie. Kurde, ja no tak... Co mi tak ciężko? Okej, paliwko, paliwko. Dawaj mi paliwko. Dzięki. Ja się muszę schować do szafki. Ja muszę zobaczyć, ile odcinek trwa. 7 minut. Dyskwalifikacja. O nie, Kuba Kantek zginął. On. I E. On. Ja? Co ja napisał? Źle. Nie, no to jest paliwo. O, ja? O, nie. <laughs> Czemu ja tak zginął? On i E. On, i E. E, O, N, I, E. O nie. O, On, N, I, E. O, nie. O nie. No tam teraz będzie jakiś gościu, pewnie będzie tam na mnie czuwać. O. Nie pomaga ci już. To jest pewnie, pewnie. Nie, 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 nie! No nie! <laughs> Dlaczego? Nie. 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 <laughs> Ej, tam jest mapa, naprawdę? Ej, naprawdę to tam jest mapa. Tam jest mapa. Ktoś tu dał paliwko? Ja też mogę dać. Nie, bo ja zginąłem. I będziemy mogli potem gdzieś rakietką wylecieć. Wychodźcie. 9 minut trwa odcinek.
Co tam u was, widzowie? I zobaczcie, ile osób zginęło w ogóle. Nie? Tak dużo osób zginęło. Gdzie jest Kuba? Gdzie jest Kuba? Gdzie jest Kuba? Kuba, Kuba, Kuba. Zostawcie subskrypcję, to będzie z tego seryjka. Seryjka. O. Nie, ktoś napisał hashtag, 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 hashtag. A dajcie znać, czy chcecie. O, Kuba ma nawet 7. level już. To będzie seria z Piggy Book 2. Nie no, Piggy Book 2, nie? Nie będzie z tego serii, chyba że będzie więcej map, ale na razie jest trzeci chapter. No, śnieg, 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 sypie. Sypie śnieg, sypie śnieg. No znowu jest ten szybki, no. Czemu ja teraz? Okej, paliwko, paliwko. Paliwko, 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 paliwko. <laughs> Zawróciła się? <clears throat> Ale skupienie. Co jest? No nie. Spadam. Tu. Nie wiem o co. Oni piszą. Ja się skupiam. Ja się boję! O Jezus Maria, to tylko kobietka. Ja tam nie idę. Ja idę do wentów. Help, help, help me. Nie. Kurde, nie lubię jej.
No nie. No. Nie. Nie lubię. Ja chcę teraz być. Zmienię sobie ludzika na jakiegoś szybszego. Zmienię sobie na tą... Co ona ma? Bo ona jest bardzo szybka. Chodź tu. No. Ale się wkurzyłam na nią. Przepraszam bardzo, mam level 9, zaraz będę miał 10, także będę miał nowego skina. Ten ma 40, Jezu. Ej, co tu się robi? Halo? Aja, aja, aja. To jest? No co jest? Co ja mam kliknąć, żeby... Nie znam się na angielskim. Nie przeczytam wam, bo się nie znam. Niestety. I Kubuś leży. Kuba. Nie. No nie. Wiecie co? Może będzie piosenka? Nie jestem pewien, ale może będzie stary piosenka. Ej, nie no, może będzie piosenka. Nie wiem o czym. Ale pewnie coś o świętach będzie. Ale nie wiem. Bo nie wiem, czy będę miał piosenkę, nie? Może sobie zmienię jakiś głosik. Gdzieś tam, nie wiem gdzie. Łaja. Łaja. Ale nie będę się raczej zmieniać. To będzie z tym Kubusiem. Kuba Kantek. Czekaj, i ciekawe? Nie no, piszcie pogromcy mit. Nie no, piszcie jakieś mity, nie? Bo będzie z tego seria, nie? Ale dawajcie też znać na jakiej grze, nie? Bo ja będę szukać wtedy. Tylko muszę mieć na początku Robuxy, to ja wam dam znać pod tym pierwszym odcinkiem, tam gdzie jest tak dużo wyświetleń, nie? To ja wtedy... O nie. Nie, nie. No nie. No widzowie, ja już kończę. No choć... No to jest taki krótki odcinek, no bo to jest pierwsza seria. Także pa!